Hejka, witam się z wami w parcie robienia domku i tutaj już zmieniłam podłogę i ściany, więc tylko teraz meble. Zaczęłam od ym, tarasu, więc tu dajemy, ym, znaczy zaczynam od, tar- Ło, od tarasu. Tu będzie coś takiego, znaczy coś takiego, tylko drzewo. O, wielkie. Może jednak nie? Takie duże? Tylko mniejsze. Ej, nie ma ładnych drzew. Co jest? No dobra, to będzie git. Już. Dobra, teraz krzaczki. Krzaczki. Nie takie. Krzaczki różo, yy, róż, z różami. Różnymi. Tutaj. Takie, takie. I ogólnie my będziemy mieć też działkę, ale to piszcie pomysły na historyjki w komentarzach, bo jestem ciekawa, jak nagrać jutro filmik. No bo ja bym... Ym, może być wszystko, tylko z Toca Boca. Mm, z Toca Boca bardziej, ale z Robloxa też możecie pisać, ale no jakoś bardziej z Toca Boca. No. No więc piszcie, żebym ja zrobiła, bo jutro co jest? Dzisiaj, nie wiem, chyba środa? Chyba. Nie wiem, nie jestem pewna, ale tu robię teraz stolik. Tu, tu, tu i dla Bobaska. I tu stoliczek. Ten.
O, tak będzie najlepiej. Teraz tu, teraz tu może jakieś huśtawki y, i leżaczki. I więc zróbmy. O, no to przecież też musi być. Dobra, to dam gdzie indziej. Tu z, bo ze zjeżdżalnią. Coś y, takiego, żeby nikt nie wypadł. Yy, huśtawki teraz. Takie tu dwie chyba wystarczą. O, fontannę szukałam jej wcześniej. I jej nie było, więc teraz jest. Tu takie światełka jeszcze. I leżaczki. Leżaczki, gdzie jesteście? O, takie. Pyk. I myślę, że teraz skończony. No, to jeszcze teraz idziemy robić to. To. Mam lekką chrypkę, bo jak tak cały czas mówię. No bo ja to nagrywam y, te party i wrzucam w jeden dzień, więc no. Kwiatek tu jakiś. Tak. Taki. Teraz lampeczki. Nie. Co tu się stało? Mam nadzieję, że Wam się podoba filmik. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania moich filmików. Bo na sto subskrypcji jest specjał. No więc polecam subskrybować. To jest dywanik. O. No. I może jeszcze jakieś obrazki.
Taka ramka. I zabieramy się do robienia pokoju dziewczynek. Znaczy, najstarszej dziewczyn, dziewczyny, czyli Amelii. Amelki. Mm. No nie wiem, jaką tu szafę. Chyba taką jak, y, <coughs> jak u rodziców. Mm, jakieś łóżko. No nawet spoko to wygląda. I teraz to. No spoko, spoko. Spoko. Tu zrobię taki fotel. Teraz jakiś kwiatek, może taki. I lampki. Mm. Co? Nie chcę palmy. Pyk. Pyk. Tu będzie pokój Nikoli. Tu będzie róży. Znaczy Julki, przepraszam. A tu będzie Lili. Znaczy Nabi, przepraszam. Mylą mi się. Może zamiast tego stolika, bo jest mało potrzebne, to dam dla, pies, dla pieska. Bo ma naprawdę, bo mamy naprawdę trzy pieski. Znaczy trzy pieski. Ale jeden może spać w łóżku. Ale dam, no, raz, dwa. Nie wiem, mogę jeszcze gdzieś też dać, ale raczej nie. Nie chcę książek. Taka toaletka. No. Dywanik najpierw. Taki. Krzesełko.
Krzesełko. Mm. Biurko by się przydało. Takie małe. Mm, teraz jakieś lustro. Brzydkie to lustro było. W sensie nie pasowało. Dam takie krzesełko. To jest dużo szafek, bo ma dużo kosmetyków. Naprawdę mnóstwo. Dobra. To y, akurat idzie sobie. Dobra. I długo robię tu dziesięć pięćdziesiąt jeden minut. Dużo. Teraz jakieś kwiatki, bo długo robię ten pokój. Mm, tu robię wam cięć, cięć. Wracam do was, jak dam dekorację. Dobra, tak się prezentuje pokój. Dodałam tu takie coś, taki blusz, taki zegarek, takie coś, poduszkę, poduszkę dla pieska, kwiatek. Kwiatek. Dobra, to jest, zaczynamy to iść do pokoju dziewczynek. Tu dam takie zasłonę.
Okej. Okay. Tu u drugiej <laughs> będzie inna zasłona. Taka fioletowa. I tu będzie też różowa w sumie. Mało ważne. To pyk, to jest szafa. Jaka tu szafa mogłaby, taka może, może być? Plus to na zabawki. No, nie wiem, jak to ustawić. Wracam do was, jak już jakoś fajnie ustawię, dobra? Dobra, już im zrobiłam pokój dziewczynek. Tak się prezentuje. Jeden. Nikoli. A tak się prezentuje Julki. Teraz robię pokój Nadi. Tutaj będzie jakieś, y, jakaś półeczka na właśnie jakieś takie rzeczy dla niej. Niekoniecznie ta. Mm, o! Coś takiego szukałam. Mm, teraz dywanik. Jej wezmę. Jakiś, może taki z tygryska? No, nawet okej. Mm. Może taka półeczka, tylko jakby była jakaś dziecięca. Nie ma żadnej. O! Taki domek. Tak. Tylko troszkę wyżej. No i tutaj jakieś jeszcze obrazki dla małych bobasków. Taki. Od sióstr. Od sióstr. No i takie serduszko. O, i takie gwiazdki. Zapomniałam też dać y, u dziewczynek. Mm, to na tyle w tym odcinku.